O, i się dwa divy poleciały. Siema, pokażę wam dzisiaj strategię, która po tych wszystkich nerfach w tej lidze trzyma się całkiem nieźle i całkiem nieźle oddaje. Będzie ona w dwóch wariantach, ponieważ testowałem na ostatnich streamach właśnie tę taktykę w dwóch wariantach i pokażę wam później podsumowanie, ile zarobiłem z jednego wariantu, ile z drugiego. Zrobiłem po 20 mapek tego i tego. A teraz odpalę jedną mapę i pokażę wam w praktyce, jak to wygląda oraz omówię właśnie wszystko, co trzeba zrobić w tej taktyce, jak to działa i tak dalej. Także przejdźmy do mapy. Dzisiejsza taktyka polegała będzie m.in. na robieniu ultimatum, ale łączę ją też ze szukaniem Svalina. Svalina, czyli tarczy za 50 divine'ów, która przyda mi się zarówno do mojego Venom Gyre builda, jak i do tego builda, którym gram aktualnie. Więc będziemy tutaj właśnie skupiać się na Settlersach oraz na ultimatum. Ultimatum, tak jak powiedziałem, jest całkiem niezłą taktyką w tej lidze, ponieważ większość rzeczy dostała nerfy, a ultimatum mam wrażenie, że całkiem właśnie nieźle się trzyma. Też właśnie robiłem go w różnych wariacjach, także później wam wszystko właśnie opowiem, jakie skaraby używałem w jednej oraz w drugiej taktyce. Warto tutaj wspomnieć, że ultimatum jest taktyką, która może nie na każdy build się nadawać, także będziecie musieli sobie indywidualnie tutaj zobaczyć, czy wasz build będzie dawał sobie z tym ultimatum radę. Oczywiście jedno ultimatum będzie troszkę łatwiejsze, drugie trochę trudniejsze, ponieważ w tym ultimatum trudniejszym będziemy również zabijać bossa Trial Mastera, który dodatkowo jeszcze rzuca zawsze 10 katalistów randomowych, ale no tak jak mówię, jest to wtedy trudniejsze. Najlepszym buildem pod tą taktykę jest właśnie build, którym ja gram aktualnie. Jest to tak zwany CWS, czyli Cast When Stun. Ten build działa tak, że za każdym razem jak dostanę stuna od potworków, a dostaję stuny non-stop, to kastują się różne rzeczy. Zobaczcie, ja stanę w miejscu, o, i te moby się mnie zabijają w moment, nie? Na tym to właśnie polega. Oczywiście nie musicie koniecznie mieć tego builda, żeby tą taktykę farmić, tylko tak jak mówiłem, no musicie sprawdzić, czy wasz build będzie dawał radę. Ja generalnie jak wchodzę na mapę, to czasami klikam na Quanta jakieś altary, chociaż starajcie się raczej tego unikać, ponieważ możecie mocno sobie utrudnić ultimatum. Ja przede wszystkim patrzę, klikam te altary na monstery, ponieważ czasami może się trafić na Divina, ale ogólnie klikając na monstery, altary często wam się trafi na Grand Ichory, na Greater Ichory, a one są całkiem nieźle w cenie, więc warto je klikać. W tym momencie znaleźliśmy ultimatum. Jest tu Trial Master, on nam oferuje właśnie pierwszą rundę, pokazuje nam, jaka będzie nagroda oraz musimy wybrać jeden z minusów, który będzie się przytrafiał w tym ultimatum. Jeśli chodzi o te minusy, to musicie sobie sami pod swój build poszukać, jakie te minusy możecie robić, jakie powiedzmy, że troszeczkę wam utrudniają, ale nadal daje się radę, a jakie gdzieś tam są zbyt trudne i powinniście ich unikać. Jeśli chodzi o mojego CWS-a, link do builda zostawię wam w opisie filmu oraz zostawię wam też listę tych modyfikatorów, których powinniście unikać właśnie na CWS-ie, które powinniście zarówno brać, które jakby są dobre i albo są ultra łatwe, albo wręcz pomagają tej postaci w robieniu tego ultimatum. I takie, które oczywiście uniemożliwiają albo bardzo mocno utrudniają robienie tego ultimatum. Dropić tutaj będziemy przeróżne currency, karty, ale również Inscribed Ultimatum. Jak widzicie, tutaj to właśnie nam dropnął jeden Inscribed Ultimatum. On akurat dropnął na Scouringi, więc nie jest zbyt dobry. Polega to na tym, że jeżeli poświęcimy 15 scouringów, odpalając ten Inscribed Ultimatum i go wykonamy, to dostaniemy podwojoną ilość, czyli dostaniemy 30 scouringów. Oczywiście musimy być w stanie to zrobić. Może nam się trafić Inscribed Ultimatum na Divine Orba, albo na 4 Divine Orby, albo nawet na 8 Divine Orbów. No i wtedy już jest fajnie, bo z 8 na przykład Divine Orbów robimy 16, prawda? Dlatego Inscribed Ultimatum są bardzo fajnymi nagrodami. Często te nagrody, które nam się tutaj też trafiają, będą zduplikowane. Czasami się właśnie niektóre nagrody duplikują, także no, czasami może się trafić na przykład Divine albo jakiś fajny Inscribed Ultimatum i jeszcze się zduplikować, także jest to bardzo fajna sprawa. Wielokrotnie trafiałem już jakiegoś Divine'a, nawet dwa Diviny w stacku z tego ultimatum, ale też jakieś właśnie fajniejsze Inscribed Ultimatum, dużo katalistów. Naprawdę sporo fajnych rzeczy z tego dropi i o ile właśnie jesteście w stanie to robić, to jest to całkiem opłacalne. Ultimatum może trafić się w różnych wersjach. Tutaj mamy survival, czyli po prostu co rundę musimy przeżyć ileś czasu i ta runda się zakończy. Są też takie, w których musimy zabić określoną ilość przeciwników, albo takie, w których musimy stawać w takich kółeczkach i po prostu biegać po tych kółkach. To jest najgorsze według mnie, dlatego w Atlasie mamy zmniejszoną szansę na to, a raczej zwiększoną na inne rzeczy, a nie zwiększamy szansy właśnie na te kółeczka, bo one są dosyć denerwujące. Jak widzicie, ten build jest ultra fajny właśnie konkretnie pod tą taktykę i powiem wam szczerze, że polecam wam tego builda do tego, tylko możecie się teraz zastanawiać, czy ten build nadaje się też do innych rzeczy. Tak, ten build się nadaje też bardzo dobrze do Simulacrum, które teraz właśnie testuję też na streamach, ale ten build również nadaje się bardzo dobrze do wszystkiego tak naprawdę. Robiłem nim T17 na niektórych bossach na mapach T17 jestem w stanie stać w tych bossach i jestem nieśmiertelny, także jest to bardzo fajne. My już trafiliśmy na bossa, zabijamy na szybko tego Trial Mastera, tego bossa i w tym momencie zakończy się to ultimatum. Oczywiście dlatego, że ja robię tą wersję droższą. Jeżeli będziecie robili tą wersję bardziej budżetową dla takich postaci troszkę słabszych, to tego bossa nie będziecie musieli bić, żeby to ultimatum zakończyć. Rzeczywiście nie dostaniecie 10 randomowych katalistów z tego bossa. O, widzicie, teraz nam poleciało 10 Tainted, 10 Noxious, tak? Dodatkowo właśnie z bossa typowo. Tak to byśmy tego nie mieli, ale ta taktyka bez bossa, jak później zobaczycie w podsumowaniu, wcale tak źle nie oddaje. Ale to jeszcze was zaskoczę na koniec właśnie w podsumowaniu, w tym, ile luta mieliśmy. No i tak naprawdę mapa jest wykonana. Oczywiście robiąc mapkę, szukamy też krateru, tak? Jeśli chodzi o Svalina, powiedziałem wam, że dropi tarcza, to dlatego, że zwiększamy sobie tutaj szansę na ory.
I jeżeli trafia się nam Verisium, na które też mamy zwiększoną szansę, to te Verisium może się przekonwertować w tak zwany Starfall Crater. Jeżeli ten krater nam się trafi, to wchodzimy tam do środka i walczymy z bossem. I po zabiciu tego bossa mamy szansę na dropnięcie Svalina. Svalinn to jest właśnie tarcza, ja wam teraz pokażę, jak to wygląda. Ta tarcza wygląda w sposób następujący, kosztuje ponad 50 divine'ów i ma 5% szans, że dropnie nam z tego bossa, czyli średnio na 20 kraterów taką tarczę powinniśmy wydropić, oczywiście statystycznie. No jak widzicie, to jest loot z jednej mapki, całkiem niezły, chociaż bywało i lepiej, ale każda mapka będzie na pewno profitowa i całkiem fajnie to oddaje. Jeśli chodzi o te Inscribed Ultimatum, jeśli trafimy jakieś ciekawe, na przykład na Divine Orby albo na jakieś dobre karty, to odpalamy je w Map Device'ie i je po prostu robimy z tymi kartami albo z Divine'ami. Albo jeśli nie jesteście w stanie ich zrobić, nie jesteście tego pewni, to możemy je sprajsować oczywiście naszym tradingowym makro, no to jest akurat słabe, więc nie jest nic warte, ale oczywiście na Divine może być już warte tam kilkadziesiąt, nawet kilkaset chaosów, no zależnie od tego, jaki ten ultimatum wam się trafi. No i tak jak mówię, jeśli jesteście w stanie je zrobić, to możecie odpalić je w Map Device'ie, wziąć ze sobą odpowiednią ilość rzeczy, które musicie poświęcić, tak jak tutaj na przykład 3 te karty, albo tutaj 15 scoringów. No oczywiście chcemy robić te lepsze, na jakieś diviny czy takie rzeczy. I jak macie ze sobą te rzeczy, tam wkładacie to do slota, odpalacie te ultimatum, musicie całe wykonać, jeśli dacie radę. A jeśli dacie radę, to oczywiście wam się zdubluje to. I warto tutaj wspomnieć, że nasze Inscribed Ultimatum możemy sprzedawać do vendora. 5 sztuk losowych Inscribed Ultimatum daje nam jedno nowe losowe Inscribed Ultimatum. Może się trafić coś ciekawego, także jeśli macie same słabe, sprzedajcie je i może wam się tak coś trafi. Jeżeli nie, to znowu sprzedajemy i tak aż do skutku. Dobrze, przejdźmy do Atlasu. Na początku wychodzimy sobie lewą stroną i bierzemy sobie tutaj te ory, ponieważ tak jak mówiłem, w Settlersach te skałki chcemy mieć, jak najwięcej tych skałek, ponieważ polujemy na tą drogą tarczę. Przynajmniej ja tak robię, ale nawet jeśli nie potrzebujecie tarczy, to polecam robić to w tej taktyce, ponieważ no, tą tarczę możecie sobie zawsze sprzedać, a ory są takim fajnym, pasywnym, dodatkowym dochodem do tego ultimatum, bo tak to byśmy wchodzili, robili ultimatum i wychodzili. A tutaj dodatkowo, sprawdzając mapę, szukając ultimatum, możemy znaleźć ten krater i naprawdę nieźle na tym zarobić. Także według mnie opłaca się to brać. Później bierzemy całe te kółko tutaj właśnie od ultimatum. Tutaj mamy całe kółko, które sprawia, że po prostu mamy większą szansę na ultimatum, dzięki czemu gwarantujemy sobie tak naprawdę, że na każdej mapie mamy ultimatum i nie musimy tracić jednego miejsca w map device'ie na skaraba, który by nam to ultimatum gwarantował. Nie opłaca się to, lepiej sobie zagwarantować drzewkiem. Tutaj jeszcze możemy wybrać te explicity, następnie całe drzewko znowu na ultimatum. Tutaj daje nam to, że modyfikatory na naszych mapach startują z wyższego tieru, jeżeli to możliwe, i nagrody z ultimatum mają 25% szans na bycie zduplikowanymi. I to jest właśnie to, co mówiłem, super sprawa, nie? Dropi wam Divine, macie dwa. No oczywiście 25% szans, ale często się to duplikuje. Tutaj mamy punkt, który sprawia, że zasięg tego naszego ultimatum, ta arena jest 3% mniejsza za każdą rundę, ale nasze ultimatum zalicza się tak, jakbyśmy zrobili o jedną rundę więcej. Następnie idziemy w lewą stronę, znowu mamy ultimatum i tu jest to drzewko, tak jak mówiłem, od zwiększania szansy na różne, że tak powiem, typy tego ultimatum. Tutaj mamy właśnie to na wchodzenie w kółeczka, dlatego tego nie bierzemy. Tutaj zwiększamy sobie na przykład szansę na to, że będziemy musieli survive, czyli przeżyć, lub na przykład zabić ileś tam przeciwników. No generalnie chcemy jak najbardziej zwiększyć szanse na inne rzeczy, żeby jak najrzadziej nam się trafiały te kółeczka, które są irytujące. I oczywiście też ułatwia nam to, na przykład tutaj jak trafi się survive, czyli przetrwanie, to 20% krócej musimy przetrwać, więc szybciej po prostu robimy mapkę. Następnie idziemy sobie znowu do orów, znowu mamy tutaj settlersów. Tutaj na przykład mamy punkt, że nasze mapy, które zawierają złoża, mają 50% szans, że będą zawierały co najmniej dwa złoża. Tu jest bardzo fajny punkt, że złoża trafiają się częściej takie rzadsze, tak? A Verisium, czyli to, co może się zamienić w krater, jest właśnie tym rzadszym złożem. Następnie idziemy do góry i bierzemy Lost Shipmenty. Na mapie pokazowej akurat one się nie trafiły, ale Lost Shipmenty są to po prostu jakby zagubione takie skarby ze statków, tak? To jest takie, wiecie, zajawkowo zrobione, że w Kingsmarch mamy te statki, no i tutaj, wiecie, Lost Shipmenty, nie? Oczywiście tutaj może się trafić wszystko to, co może wam przywieźć statek z Kingsmarch, także jest to bardzo fajne źródło tatuaży, czasami się trafiają drogie, ale też currency, runecraftów. Nieźle na tym można zarobić, dużo lepiej mi te Lost Shipmenty oddają niż w poprzedniej lidze, także jak najbardziej to warto wziąć. Sporo zarobiłem z tych Lost Shipmentów. Następnie mamy drzewko od Inscribed Ultimatum i tutaj wybieramy wszystkie te małe nody koniecznie, żeby tych Inscribed Ultimatum było więcej. Oraz ja wybieram, żeby te Inscribed Ultimatum częściej były związane z Divination kartami albo z currency, no bo Divination karty to wiadomo, może się trafić na jakieś apotekary i tak dalej, a jeśli chodzi o currency, może się trafić na przykład na jakieś Divine Orby i tak dalej. Można jeszcze wziąć na uniki, niektórzy to biorą, ja akurat na uniki nie biorę, także zdecydujcie sami, czy chcecie to brać, czy nie. Później idziemy sobie do góry, wybieramy wszystkie explicity oraz idziemy w ory znowu w szansę na Verisium. 100% większa szansa właśnie na Verisium, innych nie zaznaczamy, bo chcemy tylko zagwarantować sobie te Verisium jak największą szansę, bo ono może się zamienić w krater. Następnie Chiseled Perfection, będziemy chiselować nasze mapy, także warto to wziąć.
Brave the Tower, on sprawia właśnie, że boss dropi nam zawsze cały stack randomowych katalistów, czyli 10, tak jak mówiłem, bardzo to jest fajne. Potem dalej explicity, tutaj jeszcze ten jeden punkt od explicitów, pamiętajcie, taki do góry odchodzi, żeby go wziąć. Tu sobie biorę pack size, zawsze 3% pack size'u, jak clearujemy mapkę, więcej mobków, wiadomo, coś tam się może trafić. Całe kółko od quantity oczywiście, bo ilość quantity na naszej mapie zwiększa ilość katalistów, które oferuje ultimatum, także warto to wziąć. I następnie idziemy tutaj już do Eatera, wszystkie nody do Eatera, oprócz tego double progressu. Możecie wziąć double progress, jak macie wolny punkt jeszcze ewentualnie, bo ja mam tych punktów 128 na 132, także może ten progres bym wziął, żeby częściej wyjmować invitation z mapek, a następnie tutaj całe wszystkie nody od Eatera po raz kolejny, bo jak już nam się trafi altar na Divine na przykład, albo na jakieś tam Grand Ichory, to chcemy, żeby jak najmocniejszy bonus on zawierał, jak największy ten procent był. Jeśli chodzi o skaraby, używamy dwa skaraby Kalguuran, zwykłe Kalguuran skaraby na dodatkowe złoże, właśnie żeby zwiększyć sobie szansę na znalezienie tego krateru i potencjalne dropnięcie Svalina, czyli tej drogiej tarczy. Dwa skaraby Ultimatum Scarab of Bribing. One sprawiają, że ultimatum moby dają nam 150% zwiększone doświadczenie, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że nasze ultimatum encounters będą nam gwarantować nagrody, tak jakbyśmy ukończyli dwie dodatkowe rundy. Czyli jeśli kończymy 10 rund, to z tymi dwoma skarabami tak jakbyśmy ukończyli 14, jeszcze dodatkowo oczywiście z naszego Atlasu mamy kolejną dodatkową rundę, także jakbyśmy ukończyli 15. To jest bardzo fajna opcja. I do tego używamy Scarab of Dueling, jeśli chcecie robić tą trudniejszą, droższą troszeczkę wersję, chociaż ten skarab parę chaosów kosztuje, może nie droższą, a co trudniejszą. Ten skarab sprawia, że zawsze będziemy bili bossa, zawsze będziemy bili Trial Mastera, który rzuci dodatkowe 10 katalistów. Oczywiście te katalisty mogą się zduplikować. Także jeśli chcecie robić bossa i jesteście w stanie, to robicie z tym. Jeśli nie, to możecie tutaj wrzucić jakiegokolwiek tak naprawdę skaraba chcecie, jakiegoś taniego. Na przykład jak chcecie mieć troszeczkę więcej golda z każdej mapy, to możecie wrzucić tutaj skaraba na Rarity. Jest to skarab, już wam pokazuję, jak on się nazywa. Jest to na przykład skarab Glittering. On kosztuje 4-5 chaosków, a daje nam do 400 nawet procent Rarity, w zależności od tego, jak szybko zabijamy potwory. Ale może być to jakikolwiek inny skarab. Możecie nawet Mirror of Delirium sobie tutaj za każdym razem dodawać, żeby więcej monsterków mieć i gdzieś tam przy ultimatum już wyłączać te Delirium, odbierać nagrody, żeby nie było za trudno, ale coś tam dropnąć. Mapkę ja robię Jungle Valley, robię ją zawsze na 20 quality, czyli wrzucamy zawsze 4 chisele i oczywiście ją craftujemy. To jak ją craftować, to już zostawiam wam i po prostu nie róbcie modyfikatorów, których nie możecie robić, a tak to nie ma tutaj wielkiej filozofii. Możecie patrzeć, żeby było jak najwięcej quantity, bo to troszkę zwiększa katalisty, ale nie jest to aż tak ważne. Można też to robić na mapach 16,5, aczkolwiek ja jeszcze tego nie testowałem. Na pewno będzie troszkę lepiej pod względem ilości katalistów, ponieważ mapy 16,5 rolują więcej item quantity, czyli troszkę więcej tych katalistów będzie. Oczywiście może być troszkę trudniej, także no, tu też musicie zdecydować, czy dacie radę na waszym buildzie. Jeśli chodzi o craft na map device, zawsze wybieramy settlers, ponieważ to są kolejne dwa złoża na każdej mapie, czyli no jeszcze większa szansa na ten krater i potencjalnie na Svalina. Jeśli chodzi o Jungle Valley, to ja tutaj oczywiście mam przeniesione karty z Defiled Cathedral na Jungle Valley. Jest to m.in. karta Seven Years Bad Luck i The Apothecary. Apothecary kosztuje w tej chwili 40 parę Divine'ów, Seven Years Bad Luck to pewnie gdzieś tam ze 2 czy 1,5 czy coś takiego, także są to całkiem fajne karty. Można znaleźć też inne karty sobie poprzenosić, to już też wam zostawiam. Ja polecam Defiled Cathedral. Nie musicie tego przenosić na Jungle Valley. Ja akurat lubię ten layout i robiłem tutaj wcześniej właśnie te strongboxy. Być może zamienię to sobie w przyszłości na inną mapkę, ale tak na szybko, żeby to przetestować, żeby nie szukać znowu tego Nameless Seera, wybrałem Jungle Valley. Tak jak widzicie w tle, na strumyku właśnie testowaliśmy te taktyki. Zrobiliśmy 20 map bez skaraba na bossa i 20 map ze skarabem na bossa. I tutaj wyniki były troszeczkę różne, aczkolwiek dosyć zbliżone do siebie, choć wyszło w sumie, że bez skaraba na bossa nawet więcej zarobiliśmy, ale po prostu mieliśmy chyba troszeczkę więcej szczęścia. Mimo to uważam, że 40 map jest całkiem niezłym porównaniem, także jak nam to wyszło? Z 20 map bez skaraba na bossa wyszło nam około 0,8 Divina, czyli jakieś 101 chaosów na ten moment z jednej mapy czystego profitu już po odliczeniu kosztu map. A z taktyki ze skarabem na bossa wyszło nam około 0,7, tam 0,69 Divina czystego profitu na mapę. Na ten moment jest to 87 chaosów i jest to oczywiście już po odliczeniu kosztów odpalenia mapy. Czyli no, jest to dosyć solidny profit, zważając na to, że wcale tak długo taka mapka nie trwa. Myślę, że takim w miarę dobrym buildem jesteśmy spokojnie w stanie zrobić 10-15 takich mapek na godzinę. Także myślę, że tutaj taki wynik między 10, a może nawet 15 divine'ów na godzinę byłby osiągalny przy dobrym tempie czyszczenia tego. Myślę, że na spokojnie. Przynajmniej na dzień dzisiejszy, po dzisiejszych cenach właśnie skarabów i po tym, co oferuje nam loot, bo wiadomo, że ceny z czasem mogą się zmienić na plus lub na minus, różnie to bywa. Na ten moment naprawdę ultimatum fajnie się opłaca. Oczywiście zrobimy ze 100-200 tych mapek, to będziemy mieli troszkę pewnie lepszą średnią, taką bardziej realną, ale myślę, że 40 map to i tak jest całkiem niezłe podsumowanie. Bierzemy się za kolejne taktyki, będę testował w tej lidze wszystkie mechaniki dla Was i te, co będą opłacalne, będę wrzucał oczywiście na mój kanał na YouTubie. Zapraszam do śledzenia streamów, bo na streamie często testujemy nowe rzeczy, także możecie w tym uczestniczyć. Jak film Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę czy komentarz dla zasięgów, będzie mi bardzo miło. Zapraszam na mojego Twitcha i wszystkie socjale, które macie podane w opisie. Słyszymy się na kolejnych materiałach oraz streamkach. Siema, siema.